A w głowie mętlik myśli złych. Czy ja naprawdę potrafię sam?
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w Nowosądeckim Amfiteatrze. Cieszę się, że tak piękna pogoda towarzyszy tak pięknemu wydarzeniu. Chciałbym jeszcze Państwa poinformować, że jest z nami gość specjalny. Chciałbym zaprosić na scenę naszego ambasadora we Włoszech oraz w San Marino, ekscelencję Annę Marię Anders. Zapraszam bardzo serdecznie, ekscelencjo, na scenę. Nowy Sącz jest wielkim miastem, bo ma wielkich gości i przede wszystkim dzięki temu, że Państwo jesteście tutaj dzisiaj z nami. To naprawdę bardzo, bardzo wzruszający i wspaniały dzień dla miasta Nowego Sącza. Dziękuję, że Państwo tutaj jesteście i mam nadzieję, że będą dzisiaj bardzo, bardzo dobre wrażenia koncertowe. Dziękuję bardzo.
Chcemy bezpiecznie doczekać późnych lat. Ześlij, proszę, pokój na cały świat. Naród poraniony wśród wojennych zamieci. Za wolność ginęli dorośli, za wolność ginęły dzieci. Teraz pokojem cieszę się dni tyle. Chciałabym, mój Boże, żyć jak dotąd żyję. Proszę, pozwól zachować to, co mam. Niech złe moce już nie zagrożą nam. Chcemy bezpiecznie doczekać późnych lat.
Drodzy Państwo, tegoroczna nagroda Grand Prix Antonina Kraszewska!
Antonina Kraszewska! Jest tutaj. Kochani, szkoda, że tego nie widzicie, bo to łzy prawdziwego wzruszenia.
Piękna pani Meluzyna pokochała półstoraka.
Raduj się głośno, Izraelu, wokół słychać głos anielskich trąb. Oto nadchodzi oblubieniec, zaśpiewajmy mazel tov. Raduj się głośno, Izraelu, wokół słychać głos anielskich trąb. Oto nadchodzi oblubieniec, zaśpiewajmy mazel tov.